Uprężnienie trzecie. Liczne dane. Podstawowe dane. Mężczyzna. Mężczyzna. Kobieta. Kobieta. Chłopak. Malcik. Dziewczyna. Dziewczyna. Osoba. Osoba. Człowiek. Ludzie. Ludzie. Imię. Imię. Nazwisko. Nazwisko. Zawód. Profesja. Wiek. Wzrost. Adres. Adres. Obywatelstwo. Grażdanstwo. Numer telefonu. Numer telefonu. Komórka. Mobilny telefon. Numer konta. Numer szcza. Numer ubezpieczenia. Numer strachowki. Uprawnienie czwarte. Stany i nacjonalności. Kraje i narodowości. Znale. Australia. Australijczyk. Австралийка. Австралия. Австралиец. Австралийка. Бразилия. Бразилийчик. Бразилийка. Бразилия. Бразилец Бразильянка Англия Англик Ангелька Англия, англичанин, англичанка Francja, francuz, francuska. Francja, francuz, francużnka. Niemcy, niemiec, Niemka. Germania, niemiec, Niemka. Węgry, Węgier, Węgierka. Węgry, Węgr, Węgierka. Włochy, Włoch, Włoszka Italia, Italianiec, Italianka Japonia, Japończyk, Japonka Japonia, Japoniec, Japonka Meksyk, Meksykanin, Meksykanka Meksika, Meksykaniec, Meksikanka Polska, Polak, Polka, Polsza, Polak, Polka. Rosja, Rosjanin, Rosjanka. Rosja, Rosjanin, Rosjanka. Hiszpania, Hiszpan, Hiszpanka. Hiszpania, Hiszpaniec, Hiszpanka. Portugalia, Portugalczyk, Portugalka. Portugalia, Portugaliec, Portugalka. Stany Zjednoczone. Amerykanin, Amerykanka. Sza, Amerykaniec, Amerykanka. Irlandia, Irlandczyk, Irlandka. Irlandia, Irlandiec, Irlandka. Szwajcaria, Szwajcar, Szwajcarka, Szwajcaria, Szwajcaria, Szwijcarka. Kanada, Kanadyjczyk, Kanadyjka. Kanada, Kanadec, Kanadka. Szkocja, Szkot, Szkotka. Szwajcaria, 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 Norwegia, Norwek, Norweszka. Norwegia, Narwieżec, Narwieszka. Szwecja, Szwed, Szwedka. Szwecja, Szwed, Szwedka.